Mamy pewność, na tyle, na ile możemy mieć pewność, dlatego że szczepionka jest naprawdę skuteczna w 95% przypadków osób zaszczepionych chroni przed zakażeniem. Nie jest to 100%, bo w medycynie nie ma technologii stuprocentowo skutecznych, po prostu takich nie ma. Więc jest to najwyższa skuteczność, jakiej możemy oczekiwać i porównywalna ze skutecznością wszystkich dotychczasowych szczepień.
Szczepienia są bezpieczne i wszystkim im rekomendujemy. Właśnie wyszedłem ze swojego i jestem bardzo zadowolony. Z panią pielęgniarką razem przyglądaliśmy się fiolce, czy są w środku chipy, nie było. Słuchajmy się lekarzy, słuchajmy się profesorów medycyny, nie wierzmy w bzdury, które można wyczytać w internecie, których autorami są osoby nieznane albo czasem i bardzo szalone. Szczepmy się.